Jaskinia ziajała pustką, ogromna paszcza ziemi pochłaniająca światło. Stalaktyty niczym kamienne kły ociekały odwieczną ciszą. Powietrze wisiało ciężkie, duszne, jak całun utkane z wilgoci i zapachu nieznanych istot. Grunt zdradliwy, każdy krok to szeptana modlitwa na śliskim, nierównym podłożu. Cztery postaci wyłoniły się z czeluści tunelu. Migoczące światło wypadało z latarni, malując groteskowe cienie na ścianach jaskini. Tkaniny tweedowe, szorstkie sukienki, błysk jedwabiu spod znoszonego skórzanego płaszcza, tym odznaczały się ich zmarznięte ciała. W dłoniach prymitywna broń, kuchenny nóż, naręcz splecionych w lagę listewek, ciężki klucz francuski, tasak. Na czele kobieta o oczach pełnych szaleństwa, mocno ściskająca naręcz kijów. Powietrze zatrzeszczało. Błysk metalu daleko w głębi jaskini. Postać, wyniszczona, o oczach płonących gorączkowym blaskiem, wyłoniła się z ciemności zza wezgłowia prowizorycznej pryczy. Miała na sobie resztki pruskiego munduru, a w kościstych dłoniach trzymała długolufowy karabin. Karabin szczeknął. Jęzor ognia rozdarł ciemność, echo ogłuszające w zamkniętej przestrzeni. Z sufitu posypał się kurz. Cisza. Potem metaliczny dźwięk łuski pocisku uderzającej o dno jaskini. Akcja! Brodaty mężczyzna rzucił się do przodu. Klucz francuski przeciął powietrze. Z jego gardła wyrwał się ryk dziki i pierwotny. Prusak zrobił unik, klucz z brzękiem uderzył o ścianę jaskini. Chudy mężczyzna w przekrzywionych okularach rzucił tasakiem. Broń zakręciła się w powietrzu, srebrząc się w świetle lampy, ale trafiła tylko w kamień za wojskowym. Mężczyzna w zakrwawionym garniturze, z twarzą maską zimnej furii i mordem w oczach, rzucił się do przodu. Jego ostrze błysnęło srebrem. Czas zamarł. Prusak uniósł karabin, ale było już za późno. Mężczyzna w garniturze z karmazynową plamą rozlewającą się na piersi poruszył się z szybkością, która przeczyła jego możliwościom. Szybki ruch nadgarstkiem, błysk stali i Prusak krzyknął, a karabin wypadł mu z rąk. W jaskini rozległ się głuchy dźwięk jego ciała upadającego na wilgotną ziemię. Ponownie zapadła cisza, teraz cięższa, gęsta od metalicznego zapachu krwi.